Cześć, witajcie tutaj Pajro. Ze mną jest dzisiaj.
Adiko, siemanko.
Yy, I w dzisiejszym odcinku pokażę wam yy, pracę Cropdusterem, yy, opryski chemiczne. Yy, do tego trz- trzeba posiadać licencję L dwa. Yy, jak ją już posiadacie, to wtedy można wsiąść do takiego samolotu, no i po prostu nim sobie latać. Yy, Na początku trzeba zdać to, wylatać dziesięć godzin na Dodo, później idziecie do urzędu, zdajecie sobie teoretyczny egzamin na licencję L dwa, a już po wszystkim zdajecie praktykę na L dwa, która trwa około czterdziestu minut i latacie po całym Los Santos z samolotem Beagle. Po zdaniu wchodzicie do takiego Cropdustera i zarabiacie. Ja pokażę właśnie, na czym polega ta praca, no i no, myślę, że będzie wam się podobał ten odcinek. No, to teraz intro.
Charismatic.
No, jesteśmy już z powrotem. Zapełnię teraz bak oraz zapełnienie samolotu. O, przy okazji ten zapełniania baku, zapełnienie nam się również tutaj zapełnia. Dziwnie to brzmi, no ale niestety tak to jest. No, sto procent mamy. No i teraz wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda, chociaż już większość ludzi powinno wiedzieć. Yy... Masz coś do powiedzenia?
Mm-mm.
No okej. W ogóle tak, pozdro dla Golesza, bo prosił o pozdrowienia. Yy, jestem w gangu Alone Forever <clears throat> i to jest bardzo przyjazny gang, za darmo do niego wbijamy. I ten, nie mamy żadnych takich aut ważnych, tylko Perenniale i Vincenty, żeby zostawić bramy do wjazdu do, no, do baz różnych. Baz mamy około sześciu, także te, z czego dwie to są takie prawdziwe bazy, wiecie, że takie ogromne, a reszta to takie domy udostępnione przez innych graczy. Yy, no ogólnie gang bardzo przyjemny, bo on nie jest po to, żeby płacić w nim składki, bo składek też nie ma, tylko żeby sobie miło pograć, z innymi pogadać, yy, bo ludzi to naprawdę mamy w tym gangu, no tyle ile widzicie. Yy, ja będę startował na wicelidera tego gangu, bardzo bym chciał być w nim wiceliderem i dodawać was po prostu chętnie tu, tutaj. Też powiększyłem y, osiedle, y, to moje przy Palomino Creek. Jest teraz o wiele większe, o kilka domów znaczy. Więcej ludzi tam mieszka i myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. W ogóle za zbudowanie powiększonej wersji dostałem dziesięć tysięcy od Master Jeffa, którego oczywiście serdecznie pozdrawiam. Jeden z najlepszych erkonów. Yy, no, to tyle chyba z tych informacji ogólnych, nie? Ty do jakiego gangu należysz?
Red Taurus.
Okej.
<clears throat>
No, także Adiko do, do tego gangu należy. Tam można dołączyć, macie, co tam macie dokładnie, wymień teraz.
Rekrutację. A, że auta.
No.
E, No to mamy tak, Remingtona, Sand Kinga, Tampę, o ile nie poszedł na sel, Vincenta, em, mieliśmy Clovera, ale już go w sumie nie ma, to nie wiem, po co o nim mówić i... I chyba tyle.
Aha, no okej. Jak widzicie tutaj yy, za jeden punkt jeden procent zapełnienia tracimy.
A, sorry, jeszcze Buffalo. Sorry, że ci przerwałem.
Okej. jeden procent zapełnienia tracimy, ale za jeden punkt mamy dziesięć euro. No i jeżeli nie trafimy <clears throat> w jeden z tych punktów, bo ja to nazywam tunelem, takie kilka pod rząd tych punktów. Jak nie trafimy w jeden z tych punktów, to wtedy cały tunel się anuluje i musimy w inny lecieć. Yy, praca jest bardzo, ale to bardzo opłacalna, bardzo szybko na nim kasy, na niej kasę się zarabia, w godzinę około trzech do, od trzech do czterech ka. I tak, nie ja wylatałem te dziesięć godzin, bo nie ma mowy, żebym ja wylatał, ja nie mogę tak latać. Nie, no nigdy w życiu bym nie wylatał dziesięć godzin w tygodniu. Yy, wylatał mi użytkownik, a w sumie również youtuber. Na YouTube on ma nick Kamil Game, w grze Kamil D S K. Yy, to jest mój sąsiad na osiedlu akurat. Też bardzo fajne filmiki nagrywa. <clears throat> No i właśnie pozdrawiam serdecznie również, yy, bo gdyby nie on, ja bym nie latał jeszcze w tej pracy. Ja mu dałem pasy do swojego konta, on mi wylatał dziesięć godzin, pozarabiał mi kasę, to on mi dał swoje pasy i ja jemu po prostu wylatałem te, znaczy ja mu zarabiałem, bo on nie umie latać cropdusterami i ja mu po prostu sobie wylatałem na nich i mu dużo kasy zarobiłem. Co chciałeś? Coś chciałeś?
Nie, nie do tematu.
Ali. A. On się bawi w map edytorze w tej chwili. Nadal?
Mhm.
I jak?
Jak wyłączyć taką zakładkę Current Elements?
Nie wiem.
Current. Kurde, bo zepsułem. <laughs> Fuck. Jest!
No. To jest bardzo opłacalna praca. Naprawdę najlepsza, jaką można wybrać sobie. To opłaca się wylatać te dziesięć godzin na Dodo. Naprawdę. I to bardzo się opłaca. Nawet wiadomo, że to jest straszna mordęga i utręka, ale i jest to tak opłacalne, no, no niewyobrażalnie. Ja nie wiedziałam, że ta praca będzie aż taka dobra. Mam nadzieję, że jej nie znerfią pod żadnym względem. I Dodo to już w ogóle nie ma, nie ma co porównywać Dodo z tą pracą, bo to już są dwa inne światy. Kompletnie. Nawet lagów takich dzisiaj nie ma w ogóle. Jak to zwykle mi by, u mnie bywa.
Na odcinkach. Czekajcie, gdzie ja mam lecieć? A, okej. Las Venturas. Mech. No, ja tam polecę, później wrócę y, na Los Santos, na lotnisko i to będzie koniec odcinka, bo ja tylko chciałem wam to pokazać, y, tą pracę konkretnie. Następny odcinek będzie, gdy już będę miał Banshee prawdopodobnie, przynajmniej się postaram. No chyba że będzie jakieś ważniejsze wydarzenie, no to wtedy ją nagram. Ale już tak nie mogę się doczekać kupić to, tą super brykę, tą zarąbistą. A muszę przynajmniej do osiemdziesięciu ka jeszcze chyba dorobić, wiecie. Myślałem kiedyś, że w ogóle kupię za sześćdziesiąt, a to w ogóle to już była przesada. Dobra. A, od cze-, od zielonego punktu się zaczyna i do czerwonego się leci. Mi się coś pochrzaniło przed sekundą. W ogóle tak, to jest bardzo trudna praca, y, ale już jak ją ogarniecie, no to jak jest, są bardzo dobre, no bardzo dużo kasy jest dzięki tej pracy, no. Także się opyla. Nawet se można poćwiczyć, yy, no w map edytorze se zrobić taki tor i możecie tam w niego, przez niego przelatywać. No patrzcie, wszystkie punkty przeleciałem i piszą, że pominąłem. Nie, to jest chamstwo w państwie. Tak właśnie to wygląda, jak nie traficie w jakiś punkt, nie wiadomo jakim cudem w ogóle, no to wtedy musicie od nowa lecieć. Y, nie od nowa, tylko już wam się anuluje i lecicie do innego punktu. Ja miałem farta akurat, że mi się zrespił bardzo blisko. Chyba bardzo blisko. No, blisko, blisko. <clears throat> Adiko tam sapie?
Co? Czy?
O, tu widziałem Banshee jakieś tam na dole. Wiesz co, chyba sobie odinstaluję Banshee w H D, bo ten... Bo to nie pasuje za bardzo do innych samochodów, jest zbyt piękne.
Serio?
No, serio.
Jak się nazywa brama po angielsku?
<laughs> Gate wpisz, gate. Bo fence, fence, fence wpisz. Fence. Będziesz miał wtedy płotek, bo brama taka otwierana nie będzie czegoś takiego, niestety, to trzeba skrypta wpisać. No, zarobiłem do siedemdziesięciu pięciu ka. Lecę teraz na lotnisko w Las, Los Santos i ten, i tam się pożegnam. Jeszcze się przejadę chwileczkę wickiem, mm, gangowym. I to tyle będzie w tym odcinku dzisiejszym. Bardzo fajnym oczywiście.
Nice.
Yy, oczywiście klikajcie subskrypcje, yy, lajki, dawajcie komentarze, klikajcie w reklamy moje, bardzo bym was prosił, bo chciałbym mieć przynajmniej trzydzieści euro. No i tyle. No nie. Tutaj piękna skocznia motocrossowa.
W sumie mówią na to skocznia narciarska, także no niech już im tam będzie. Mam nadzieję, że nie będzie w ogóle żadnego echa u Adi-, Adika. A zresztą i tak mało mówił, także no, nawet jakby było, to będzie chyba spoko. Panie, uspokój się, bo ty tam przeżywasz, co widzę.
No.
Takie...
No stary, wiesz. Ej, jak się obraca jakiś element?
No nie wiem, no kontrol i strzałki.
Serio?
No tak.
Tak nie działa.
Albo page up, page down. Tylko trzymaj ten kontrol. Ładnie, delikatnie wylądowałem.
Hmm.
Odstawiłbym do hangaru, gdyby był takowy otwarty, dlatego postawię przed hangarem.
Naprawiłem, nice!
Co?
Czy ty wiesz, co ja przeżywałem?
Okres?
Nie, ale nie wiem.
<laughs> To, to co przeżywałeś?
Nie wiem. Nie dopytuj tak. <laughs> Co?
Dobra.
Ej?
Wsiadam do Vincenta gangowego, którego naprawiłem. W ogóle uwielbiam Vincenty, to jest jedno z najładniejszych autek w G T A San Andreas, tak mi się wydaje przynajmniej. Patrzcie, to z przodu jest takie, takie piękne, z tyłu tak samo. W ogóle rejestracja Tiger jeden, ale to dlatego, bo to jest samochód, yy, no, yy, jednego z naszych liderów gangowych, Tigera. I to tyle. O, Mentosik. Aha. W ogóle Mentosik jest mm, ten bardzo dobrym moderatorem, którego pozdrawiam. Pomaga każdemu, w ogóle zna się na swojej robocie. Ja w ogóle teraz wystartowała rekrutacja na moderatora i mam nadzieję, że się dostanę, jak się nie dostanę, no trudno, spróbuję w następnym miesiącu i tak będę próbował aż do użygu. No, to tyle. Ja się z wami żegnam. Ja byłem Pajro, ze mną był Adiko. Tłumaczyłem już, co macie zrobić wcześniej. To tyle. Cześć. Adiko, jesteś?
No.
To byś się pożegnał.
<laughs> No nara. <laughs> Będzie już dawno wyłączony program. Nara.
No cześć.